Witam w poradniku Step by Step. W tym odcinku przedstawię Wam krok po kroku manualne sterowanie ekspresem I C T w symulatorze Train Simulator dwa tysiące siedemnaście. I C T jest to niemiecki elektryczny zespół trakcyjny z wychylanym nadwoziem, pozwalającym na osiąganie dużych prędkości. Pociąg ten został wyprodukowany przez Deutsche Bahn. Przed rozpoczęciem jazdy należy sprawdzić, czy w ustawieniach sterowania jest wybrana opcja Expert. Jesteśmy w kabinie I C T. Przed uruchomieniem pociągu otwieramy drzwi dla pasażerów. Naciskamy na klawiaturze T. Na pulpicie widzimy zapaloną żółtą kontrolkę T. Oznacza to, że drzwi są otwarte. Przełączamy widok na kamerę zewnętrzną. Klawisz dwa. Drugim sposobem otwarcia drzwi jest kliknięcie kursorem myszy w peron. Kursor zmieni się w zarys postaci. Po wejściu lub wyjściu pasażerów drzwi zamykają się automatycznie. Wracamy do kabiny. Klawisz jeden. Teraz nastawnikiem kierunku jazdy wybieramy kierunek naprzód. Na klawiaturze klawisz W. Następnie podnosimy pantograf. Klawisz P.
Domyślnie pantograf jest już podniesiony. Następnie załączamy światła. Za pomocą przełącznika możemy regulować natężenie reflektorów. Na zewnątrz jest słonecznie, więc wystarczą światła dzienne. Przyjrzyjmy się bliżej pulpitowi. Widzimy zapaloną białą kontrolkę S I F A. Jest to system kontroli czujności. Polski odpowiednik czuwaka. Jeśli pociąg jest w ruchu, maszynista ma obowiązek co trzydzieści sekund potwierdzać czujność. Jeśli tego nie zrobi, to po czterech sekundach włączy się sygnał alarmowy, a następnie automatycznie hamulec awaryjny. Aktywujemy system S I F A kombinacją klawiszy Shift Enter na klawiaturze numerycznej. Biała kontrolka zgasła, oznacza to, że system czujności S I F A jest włączony. Teraz aktywujemy również system sygnalizacji kabinowej P Z B. Naciskamy kombinację klawiszy Control Enter na klawiaturze numerycznej. Zapaliła się niebieska kontrolka z numerem osiemdziesiąt pięć, która oznacza rodzaj pociągu. O. Skrót od O B R, czyli pociągi osobowe. Do obsługi P Z B służą trzy przełączniki. Od lewej przełącznik unieważnienia, na środku zwolnienia, a po prawej potwierdzenia. P Z B jest złożonym systemem, dlatego omówię go szczegółowo w specjalnym poradniku. Osoby początkujące mogą na początku wyłączyć ten system w I C T. Wyłączona niebieska kontrolka osiemdziesiąt pięć oznacza system nieaktywny. Jesteśmy gotowi do jazdy. Przed ruszeniem sprawdzamy, czy zamknięte są drzwi pociągu. Na pulpicie nie świeci się żółta kontrolka T, co oznacza, że drzwi są zamknięte. Rozpoczynamy sterowanie ręczne pociągu od odhamowania składu hamulcem pociągowym. Przesuwamy dźwignię hamulca maksymalnie do przodu lub klikamy klawisz dwukropek na klawiaturze. Następnie dodajemy mocy, przestawiając rączkę przepustnicy do góry. Klawisz A. Ruszamy.
Na pulpicie zaczęły migać na zmianę dwie niebieskie kontrolki P Z B siedemdziesiąt i osiemdziesiąt pięć. Oznacza to, że możemy jechać maksymalnie czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Zapaliła się biała kontrolka czujności S I F A. Naciskamy Enter na klawiaturze numerycznej. Klawiszem F cztery możemy włączyć pomoc H U D. Na pasku H U D widzimy aktualną trasę wraz z najbliższymi ograniczeniami prędkości. Po lewej stronie wyświetlana jest aktualna prędkość, a pod spodem prędkość maksymalna na obecnym odcinku trasy. Kontynuujemy jazdę, kontrolując prędkość oraz potwierdzamy czujność systemu S I F A. Niebieskie kontrolki P Z B przestały migać. Zapaliła się kontrolka osiemdziesiąt pięć. Oznacza to, że mamy drogę wolną i możemy jechać z maksymalną dozwoloną prędkością. W tym celu przyspieszamy, zwiększając moc, przesuwając przepustnicę w górę. Kontynuujemy jazdę zgodnie z rozkładem jazdy. Zbliżamy się do stacji. Zanim rozpoczniemy procedurę hamowania, upewniamy się, czy przepustnica jest w pozycji neutralnej. Regulujemy siłę hamowania hamulcem pociągowym. Zmniejszamy prędkość. Zatrzymujemy pociąg przy peronie, zaciągając hamulec.
W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę.